Hej, Wiktor, mieliśmy nagrać co nowego na salonie w lutym.
No jak co nowego? Nowy ekspres do kawy przecież mamy. Także teraz możecie wpaść do nas i zasmakować prawdziwej włoskiej kawy z jedynego słusznego ekspresu, jakim jest Rocket Espresso Milano. Dobra, teraz tak na poważnie, to chodźcie, pokażę Wam, co nowego w lutym u nas na salonie i co możecie zobaczyć na ekspozycji. Słuchajcie, zaczynamy od Factora One'a, którego możecie znaleźć u nas na ekspozycji. Jest to kolor Onyx Black, wyposażony w grupę Forza, oczywiście najnowszą dwunastorzędową z pomiarem mocy, wózkiem Ceramic Speeda i na kołach Black I N C sześćdziesiąt dwa. Cena tego roweru to pięćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście jesteśmy otwarci na ewentualne negocjacje, ale zaznaczę, że jest to jedyna sztuka, e, którą możecie znaleźć w Polsce w tym rozmiarze i w tym kolorze. A gdybyście szukali innego Factora One'a, mamy jeszcze kilka dostępnych ram, także chętnie zbudujemy na podstawie One'a wasz wymarzony oczywiście rower. Przechodząc dalej, e, bardzo fajny rower i bardzo fajny produkt sprzedażowy, który w zeszłym roku sprzedaliśmy chyba trzy albo może nawet cztery sztuki, czyli Pinarello Dogma w wersji Starry Red. No jak Pinarello, kurczę, to ja uważam, że musi być czerwone i dlatego też chętnie do tego czerwonego koloru na ekspozycji w salonie wracamy. Tym razem pierwszy raz y, Starry Red mamy w wersji e, na SRAMie Redzie dwunastobiegowym. E, Tu jest oczywiście wersja e, bez pomiaru mocy, ale gdybyście chcieli do tego roweru pomiar, jak najbardziej taka opcja istnieje. Koła Princeton Carbon Works cztery pięć pięć zero to są koła, więc gdyby też no, była potrzeba wyższego lub niższego stożka, jak najbardziej jesteśmy w stanie dowolnie pod Was ten rower skonfigurować. Coś, co mamy jeszcze jako egzemplarz wyprzedażowy z poprzedniej kolekcji Pinarello Grevil, jest to model F pięć na G R X-ie osiemset dziesięć dwunastobiegowym. Ten rower mamy już dostępny tylko w rozmiarze sześćdziesiąt, czyli no jeżeli ktoś jest wysoki i poszukuje fajnego Grevila za rozsądne pieniądze, bo mówimy to o dwunastu i pół tysiącach złotych, no to sześćdziesiątka jest jeszcze u nas dostępna, bo ten konkretny pięćdziesiąt trzy już czeka na nowego właściciela. Dogma X C. Tak się złożyło, że akurat mamy aż trzy rowery na stanie, z czego dwa oczekują na odbiór przez klienta. Może o Dogmach nie będę tutaj mówił za dużo, bo chciałbym zrobić osobny odcinek na naszym kanale a propos właśnie Dogmy X C i tego, jak można ten rower skonfigurować, więc o tych dwóch tu się nie będę rozwodził, ale przejdźmy do Dogmy X C z nowej kolekcji, bo jest to kolekcja dwa tysiące dwadzieścia sześć i kolor Luxter Grey.
Złoty napis, szary i czarny kolor roweru, no dla mnie jest to perfekcyjne połączenie. Ten konkretny rower mamy dostępny w rozmiarze X L, M oraz S od ręki, więc jeżeli ktoś by z Was był zainteresowany, koniecznie odezwijcie się do nas. Tutaj oczywiście rower jest wyposażony w dwunastobiegowego SRAMa X X S L Transmission, karbonowe koła X M C tysiąc dwieście od D T Swissa, karbonowy kokpit Mosta, no i zawieszenie Foxa Kashima razem również ze sztycą. Cena tego roweru to pięćdziesiąt sześć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No i taki produkt, którego u nas zawsze brakuje i zawsze czekacie na dostawę, wypytujecie, kiedy będą, no i w końcu są, czyli produkty od Carbon T I. I tutaj chciałbym Wam pokazać, może nie wszystkie, ale, ale takie smaczki, które do nas trafiły. Słuchajcie, tak wygląda zębatka w rozmiarze sześćdziesiąt dwa zęby Carbon T I pod Dura Ace'a jednorzędowa, więc jakby ktoś taki szukał, to mamy taką dostępną od ręki, a jak nie, no to ja myślę, że ona po prostu pięknie jako dekoracja u nas na stoliku wygląda, więc nie pali mi się, żeby to sprzedać. Oczywiście mamy dostępne tarcze w wersji Aero, zostało już chyba pięć albo sześć kompletów sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt i sprzedajemy ją tylko w zestawie. Mamy również zębatki pod Dura Ace'a, mamy również zębatki pod korbę, na przykład S R M-a i mamy zębatki również pod korbę T H M-a. Więc jeżeli ktoś jest z Was zainteresowany, to albo po prostu wejdźcie na naszą stronę w w w kropka cycling myślnik boutique kropka com, gdzie znajdziecie większość naszych produktów, lub odezwijcie się bezpośrednio do nas i też tutaj pomożemy. A jak już jesteśmy przy korbie S R M-a, to jeżeli ktoś szuka korby S R M-a z zębatkami Carbon T I, to na przykład może sobie dorzucić jeszcze do tego zestawu Pinarello One of a Kind, bo ten rower już pewnie widzieliście i w styczniu, i na naszym kanale, w odcinku, który jest typowo temu rowerowi poświęcony. Cały czas One of a Kind jest rowerem dostępnym u nas. Em, rower używany. Scott, e, który trafił do nas, e, jest to rower z drugiej ręki, e, R C Ultimate, em, karbonowe koła Syncrosa, grupa Reda z pomiarem mocy, wózek Ceramic Speeda Aero. No, maszyna, która normalnie kosztuje około pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych, u nas jest dostępna za trzydzieści pięć. Gdyby ktoś szukał fajnej okazji, to też rower jest wystawiony na naszej stronie, możecie wszystkie detale na temat tego roweru tam właśnie zobaczyć. Jeszcze z takich tematów, może nie cały rower, ale rama. Tutaj składamy już dla naszego klienta ramę Colnago Y jeden R S w wersji U A E teamowej. Jest to rozmiar co prawda S, ale gdyby ktoś szukał rozmiaru M lub L, to te dwie ramy są w dostawie do nas, więc możemy też dowolnie ten rower skonfigurować według Waszego uznania, według Waszych potrzeb. No niestety żadnego innego Colnago na tej chwili nie mamy postawionego, ale, no ale już wkrótce pewnie postawiony na kołach będzie.
No i rower, który chyba stał też w styczniu, czyli Pinarello Dogma w wersji G R, czyli Gravel. Tutaj mamy rower akurat przeceniony, bo cena katalogowa to aż sześćdziesiąt tysięcy złotych. My ten egzemplarz wyceniliśmy na czterdzieści cztery tysiące. Jest to rower z przebiegiem no w tej chwili mniej więcej około siedmiuset kilometrów, ale jest cały czas u nas dostępny. No a oczywiście inne Dogmy G R możecie jak najbardziej u nas zamówić. Z ciekawych jeszcze produktów na miejscu u nas oczywiście możecie zobaczyć koła Partingtona M K dwa w wersji trzydzieści dziewięć czterdzieści cztery na łożyskach Ceramic Speeda, także gdybyście mieli ochotę zobaczyć jedne z najdroższych kół na rynku, no to wpadnijcie do nas, bo też mamy je cały czas na ekspozycji. A jak idziemy co do kół dalej, to nasza ściana z kołami wygląda, myślę, dość fajnie i mamy w tej chwili również oczywiście koła Scope'a, bo to jest cały czas w naszej ofercie, koła Black I N C, zarówno triatlonowy dysk, jak i koło trzyramienne przednie, inne koła sześćdziesiąt dwa, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt osiem, koła Bikeaheada, no i koła Princetona, które cały czas możecie u nas znaleźć. Jeżeli chodzi o rowery Factora, to na miejscu mamy oczywiście piękny produkt, którym jest Factor Ostro Vam w wersji Watercolor, czyli limitowana edycja, która w zeszłym roku była zaprezentowana na Tour de France. pięćdziesiątka dwa już niestety nie jest dostępna, bo ten konkretny egzemplarz jest sprzedany, ale posiadamy cały czas ramę w rozmiarze pięćdziesiąt cztery i pięćdziesiąt sześć, które można również dowolnie skonfigurować. Na ekspozycji u nas znajdziecie również Hanzo. Hanzo mamy dostępny bodajże w rozmiarze M i L w tej chwili, więc gdyby ktoś z Was poszukiwał Hanzo, to chętnie taki rower zbudujemy. I cały czas posiadamy Factora testowego Aluto w rozmiarze pięćdziesiąt sześć. Pogoda nie zachwyca, ale gdyby ktoś się uparł i chciał przetestować, to jak najbardziej jest taka możliwość. I chyba ostatni e, ciekawy rower, który już w styczniu pokazywałem, czyli Pinarello Nitro Urban. W pięknym malowaniu Sienna Brown. Jest cały czas dostępny w rozmiarze pięćdziesiąt trzy u nas w salonie, a gdybyście szukali takiego roweru dla siebie, no to w innym rozmiarze możemy oczywiście go zamówić. Właśnie jeszcze o jednym rowerze zapomniałem, czyli najnowszy Grevil w wersji F jeden w rozmiarze pięćdziesiąt pięć, czyli no chyba najbardziej w tej chwili sprzedażowy produkt, jeżeli chodzi o Pinarello. Taki najbardziej rozchwytywany rower. To, że stoi u nas znowu pięćdziesiątka piątka, to, to naprawdę rzadkość, więc jeżeli ktoś szuka, to, to polecam się do nas odezwać. No a oczywiście inne Greville możemy również zamówić. Tu jeszcze możecie też zobaczyć kilka grup. E, mamy trochę Ultegry, trochę Dura-Ace'a, więc jakbyście potrzebowali złożyć czy Factora, czy Pinarello, no to grupy czekają na Was. A teraz otwieram Wam gablotę i pokażę Wam, co w gablocie.
Słuchajcie, no znajdziecie u nas przede wszystkim e, tytanowe haki od Six Wheel Cassette albo T I Master, e, tytanowe adaptery do hamulców, jeżeli ktoś by chciał oczywiście piękną tytanową kasetę do Dura Ace'a wyciętą z jednego kawałka stali, no to też takie coś tutaj posiadamy na miejscu. Tutaj nasz ulubiony chyba produkt T H M Clavicular w połączeniu z zębatkami Carbon T I, no to to jest oczywiście coś pięknego. Mamy teraz korbę od ręki w rozmiarze sto siedemdziesiąt dwa i pół bez pomiaru mocy, ale niedługo będą dostawy również tych z pomiarem i w innych długościach bez pomiaru. Myślę, że to tyle, co mam Wam do pokazania w dzisiejszym odcinku. I oczywiście, jak to mówią, zapraszam na kawę do Gdańska. Zapraszam Was do naszego salonu, żeby na żywo pooglądać te wszystkie wspaniałe produkty. No i co? Widzimy się w takim razie w kolejnym odcinku z serii Co słychać u nas na salonie w marcu. Spodziewajcie się go około piętnastego marca, a już niedługo pokażę Wam się odcinek właśnie a propos Pinarello Dogmy X C, gdzie chciałbym troszeczkę więcej na temat Dogmy powiedzieć. A i niedługo z jednego fajnego kraju pokażemy Wam też fajny odcinek a propos dwóch wspaniałych rowerów, które przyjdzie nam testować. Do zobaczenia w następnym odcinku.